Koniu się położył, wstał, jeszcze go kiwnął.
Jeszcze ich dwóch kiwnął.
No pan <laughs> jeszcze trzech kiwnął, kurwa. No kurwa, chuj.
Faul.
Miał teraz rzut wolny jedno.
To jest kartka, panie sędzio.
Teraz rzut wolny. Łukasz, nagrywaj telefon. <laughs> Tak, ostatnio.
To jest kartka, no.
No po co to kurwa komentować? Ja nie rozumiem tego.
No to są emocje na boisku.
Ja wiem, no ale po co to zaś te kurwa kartki?
Jest gwizdek, jest faul i wszystko. I <clears throat> po co kartka?
No.
Jak chce, to może dać, nie, to nie i wszystko.
No ale to jest kartka.
No to jest kartka, no dokładnie tak.
Kuźwa. No kartka tak powinna być tak, no wiadomo.
Miał jednie.
Ale wiesz, zrobił raz, drugi raz, zawsze się mu pokaże.
No.
No to nie jest tak, że od razu musi pokazać.
Miał jednie mu coś czuję, kurwa. Koń?
Ło, jest. Ładny strzał.
Dobre, koniu!
Najgorzej wiesz, jak puścił, a ona kurwa po tym, po bocznej siatce i do bramki kurwa.
No nie miałby szans.
Ładnie szła tam minimalnie.
Ładnie, no.
No.
Nie miałby szans.
Brawo,
Brawo,
Dobre, Kuba.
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 Kurwa, dawaj za nim, tam to jest kurwa za kobienie, kurwa, ja nie wiem.
Ale tak, ale nie ma takiego gazu, nie ma gazu. A Kuba teraz. No miał szybki był, ale będzie na więcej. I to musi wykorzystywać to jego szybkość, Adrian przy chwytach i tak dalej, nie?
Wyżej, kurwa.
Potencjał ma jest szybki, tak?
No. Nie środek, kurwa.
Nie środek. Brawo, Kiku. Dobra jest, gwizdnął i dobra, no.
14 taki był, nie?
Chudy?
Nie,
O.
Ty tam leż, kurwa.
To są dziki, uważaj.
Wiadra nie ma?
To są dziki.
Nie mogłeś tu się teraz wyciągnąć, no i to?
Masz problem, gościu?
Bo on chce popatrzeć.
Wiadra nie ma?
Bo jeszcze po chorobie nikomu nie napizgałem, chcę się sprawdzić.
To ty sesz, kurwa. A miałeś?
Ekstra
Ładnie, Timi.
Brawo, Timi.
Team Sok.
No super.
Ekstra!
Rzut rożny. Brawo.
Co tam ma? Kurwa. Ale się wjebał w niego, ten
Ej!
Faul, faul.
jest tam tur, kurwa.
Tur. <laughs>
Ja go mieszałem zawsze w chuj. A słabiak, kurwa jebany.
Ale nowy
Jak to grałeś też, nie?
No nie?
Ale to już była ta płyta?
Ale jak na piaskach też grałem, to.
Ej, a to jak była już ta płyta?
No. No mówię ci, graliśmy sparring, kurwa, przyszła taka burza, że tam auto miałem i drzewo spadło i chuj, konar taki na auto i chuj. Na dach.
Potrzebne się nie stawia.
No.
No. Pojechałem do salonu, zrobili mi w salonie.
No.
Moja była żona odbiera go, kurwa, dojechała na Katowicką, wyjął mojego z busa i chuj.
Ja pierdolę.
<laughs>
Ja pierdolę.
Nie.
No i myślałem, że mnie w chuj strzeli, nie?
To znowu ci zrobili i sprzedawałeś jako bezwypadkowy.
Masakra.
Kurwa. Masakra.
To ładnie.
No.
To pech.
No tak jak chuj. Bo ten samochód był pechowaty jak chuj.
A powiedz, jakie miałeś to...
Wyprzedzała gościu ją do rowu wepchnął, kurwa, cała była ten, nie?
Jakie było to auto?
Co to był za samochód?
Mazda szóstka.
Aha.
Nowa. No nowa, no ta nowsza, no nie ma nowszej, nie?
Michał, to odwróć jeszcze raz, tak.
Teraz jest.
Dobra.
No. Pecha, samochód ma pecha, kurwa, tyle, że pizdę, chuj.
Dawaj, Jakub!
No, za daleko. Teraz Michał zdąży.
Już nie miał, nie?
No. Dobrze.
No, bo ja Michał biega, to przynajmniej widać, że jest gra. A Michał stoi, to też widać, jak mu chujowo zrobi.
No.
Czemu? Jedź. Sam jedź. Kurwa, no.
Dobre, dobre!
Brawo, Lucek!
Gdzie?
A rzut rożny.
Samy sobie jebał.
Cenisz był przed nim, żeby boisko trochę dłuższe było. To.
No.
Kuźwa. Ale dobrze tego konia stawię do środka. Drugi mecz. To fajnie to wygląda.
Mówisz?
No lepiej to wygląda, mi się wydaje.
Gdzie? No koń jaką robotę na boku robi, no chłopie.
Jadę, kurwa,
Też, ale tutaj jest tak, wiesz.
Się robię fuj.
No za bardzo chce dograć, a nie podsłaniaczyć trochę.
No, jak się złapie, to no.
Od bramki.
Mhm.
W pierwszym roku miałem drugą taką prawie dwumetrową już takie niecki.
O, to kurwa, wyciągnij.
No właśnie. Weź to kurwa, wnieść do domu podnieść, ale żeby wyciągnąć.
Do domu trzeba było benzyną podlać, podpalić, bo ma mniejszą. To zrobię mógł wtedy, nie?
No. Kartę nie spadnie.
Ile za bułę za
180 to 190. Co?
Ludzi, kurwa, nie wolno to.
No to nie tak wiesz, trzeba wystarczy na okrągłówkę tam.
Czas!
Patrz.
Kurwa.
Dobrze. Dwie szybkie bramki i tak. Dwie pozaczyli.
Większa odpowiedź, kurwa.
No ale ścisnął i bardziej w linii zagrałem.
Ole mu kurwa, <laughs> dobrze.
Ale mu tam dał.
Ojej!
Ojej!
Kurwa.
Łe, kurde, ale teraz poszedł.
Ale mu tam dał nogami.
Michał.
Brazyliana.
No. <clears throat> Michał ta.
Kurwa.
O, kurwa.
Chłopcio, ja cię proszę.
Ty za krótkie buty założyłeś. Graj.
No.
Graj.
Niedługo! Spokojnie, spokojnie, kurwa.
Kurwa, no po co to, nie? Bez, jak tu będziesz mógł.
No.
Maciej, zagraj, Patryk.
Kurwa. Dobra.
Nie, nie zdążę.
Za mocno, no.
Nie zdąży.
Nie miał szans, do tego zdążyć.
A, bo Patryk, kurwa.
Sędzia.
Deptaj.
Gorzej.
Kurwa!
No, widziałeś, ale ty chciałeś się z kimś pojedynkować.
Nie, ja nie mam siły, ja wiem o tym, kurwa.
Z tobą?
Piłka go znokautowała.
One tu leżą.
Ja jeszcze dotknąłem ręką.
Dobrze cię Adaś przytrzyma.
No, jebnąłbym tam na dół, kurwa, gdzie z kulą.
Ale szła ładnie.
No jebnąłbym na boisko razem z bramką, kurwa.
O.
Coś tam zaczyna przypominać o sobie.
O kurwa. No to nikogo.
Neymar. Plecy!
My pompujemy.
Jeszcze mi się machnął i kurwa.
O kurwa.
Dobre, kurwa.
Od razu.
Tył, tył!
Plecy!
Aaaa! No błąd.
Profesor, kurwa, zobacz.
Słabo. A że przyjechał dzisiaj.
Ponoć mu zaczęli płacić.
No. No, Kasper dzisiaj przyjechał, kurwa, normalnie.
Kasper, Michał przecież są.
Zdziwiony.
No, jutro trenerowi też piszę, kurwa. Będę grał, będziesz płacić, kurwa.
No.
Podwyżka, wszystko w górę idzie, to kurwa.
No, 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 kurwa.
Tak zarabiacie dobrze w tej lice, to co?
Do Dino pójdę, tytkę, kurwa, kupię 100 zł, wydam, chuja jest.
No, dokładnie. Pojedzie, pojedzie, Patryk. Brawo.
Dobra.
Czas!
I dobrze, tak, że tak zrobił.
Nie, w dwóch!
Dwóch jest, kurwa, dobry.
Kurwa.
Co tam robi, tak?
No, nie.
Tylko umiał zagrać to kurwa.
No przez łeb go walnij. To będzie wiedział.
Takie mało zdecydowane to pójść.